Nowy rok 2023. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Koniec oktawy Bożego Narodzenia. I spotykamy się, aby świętować w blasku choinek, ale też w blasku przychodzącego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Aby naświetlić ten czas Jego światłością, aby być przygotowanym na spotkanie z Nim, aby w ten nowy rok kroczyć drogą, którą Jezus nam wskazuje. On, który mówi o sobie, że ja jestem drogą, prawdą i życiem, prowadzi nas do domu Ojca. Wczoraj, 31 grudnia o godzinie 9:34 do domu Ojca odszedł emerytowany papież Benedykt XVI. Jako mieszkańcy Wrocławia, gdy był jeszcze kardynałem, przyjechał do naszego miasta i wtedy w 2000 roku takie słowa powiedział. Słowo Boże jest zawsze przed nami oraz że ono wyprzedza nasze myślenie i dodał, że może się człowiekowi wydawać, że coś jest lepsze, bardziej modne czy skuteczniejsze od Bożego Słowa. Tymczasem wcześniej czy później to wszystko się zestarzeje, odejdzie do przeszłości, a czasem zginie w zapomnieniu. Usłyszeliśmy wówczas, że myślenie wraz ze Słowem Bożym zdumiewa nas raz po raz, zaskakuje nas swoją nowością, że nie przynosi nudy, nie kieruje życia na mieliznę. 1 stycznia, uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Na wstępie ojciec Kazimierz powiedział o Nowym Roku. W dawnych książkach, na niektórych pomnikach widzimy te dwie litery A i D. Anno Domini, roku Pańskiego.
I ważne jest, żebyśmy spoglądali na nasze życie właśnie w perspektywie drogi do Jezusa, drogi za Jezusem. Abyśmy dziękowali Bogu za to, co się udało nam zrealizować w poprzednim roku, ale też spoglądali z nadzieją na ten nowy rok, który dzisiaj rozpoczynamy. I dzisiejsza Ewangelia według świętego Łukasza. Słuchajcie, co pasterze zrobili. Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem, znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. Udać się do Betlejem, znaleźć Maryję, Józefa i niemowlę oraz opowiedzieć o tym, co usłyszeliśmy. Droga siostro, drogi bracie, dobrze, że tutaj jesteście, że przyszliście do tego naszego popowickiego Betlejem, że tutaj znaleźliście Maryję, Józefa i Jezusa, który przyszedł na ten świat, aby być Bogiem z nami. I ważne jest, żeby teraz opowiedzieć i podzielić się tymi troskami, problemami, które zaprzedają nasz umysł, zaprzątają nasz umysł, abyśmy właśnie z Panem Jezusem te nasze trudności chcieli przezwyciężać, aby w Jego słowie i w Jego obecności w naszym życiu przemieniać nasze człowieczeństwo. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Nasze życie złożone jest z wielu różnych obrazów. Ślizgamy się po nim, podobnie jak oglądając telewizję, gdzie tylko na chwilę widzimy jakiś obrazek. Surfując po internecie, szybko wszystko nam między palcami czas ucieka. Podczas gdy Maryja ze spokojem, z cichością rozważa wszystko w swoim sercu. Może potrzeba w tym nowym roku chwilę zastanowienia, chwilę skupienia, aby wejść głębiej w swoje życie, aby zaprosić tam do swojego serca Jezusa Chrystusa, który przychodzi, który jest Bogiem z nami, który jako jedyny jest księciem pokoju, bo tylko Bóg potrafi dać prawdziwy pokój, bo tylko On potrafi wypełnić nasze serca, zapełnić każdą dziurkę, abyśmy wtedy cieszyli się z Jego obecności w naszym życiu.
I w końcu dzisiejsze drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Uroczystość świętej Bożej Rodzicielki Maryi. To do niej Bóg posyła swojego anioła Gabriela i czeka. I czeka na decyzję. Maryja mówi fiat. Niech mi się stanie, jak powiedziałeś. I na jej słowo Bóg przychodzi i przemienia nasz czas, uświęcając go. Już nie jest gdzieś tylko poza czasem, ale wchodzi w naszą historię, aby nas lepiej zrozumieć, abyśmy my mogli spotkać się z żywym Bogiem, namacalnym Bogiem, który przyszedł na ten świat. I co więcej, byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. To znaczy, żebyśmy nie byli już sierotami, żebyśmy ze wszystkim przychodzili do Jezusa Chrystusa, który jest Bogiem z nami, Emmanuelem, zapowiedzianym przez proroka Izajasza. Droga siostro, drogi bracie, papież Benedykt XVI odszedł wczoraj w pokorze i w cichości. Na ten nowy rok chciałbym, abyśmy te słowa, które usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, żebyśmy zapisali je w naszych sercach, abyśmy to błogosławieństwo Aaronowe przelewali w nasze życie. Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Cię obdarzy pokojem. Amen.